Tylko co dalej?
Oglądaj Blue! Codziennie o 19:30 w Disney Junior.
Ja tam jestem zadowolony.
Firebus, let's roll! Let's roll, let's roll, Firebus! Firebus, let's roll! Firebus, let's roll! Hał, hał! Łatka! 100 lat! 100 lat! <laughs> Najlepszego, siostra! Jeździć, jeździć!
<laughs> Ktoś chyba chce pojeździć na grzbiecie swojego starszego brata.
Hał, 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 hał! Dobrze! Felkowa kolejka zaraz odjedzie! Prosimy nie wystawiać łapek, ogonów i kłapciastych uszu poza wagonik. Trzymaj się mocno! Zaraz jedziemy w dół! Ziom! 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 Woohoo!
Jeszcze!
Jeszcze!
Pobawisz się ze swoim braciszkiem po śniadaniu.
Chodźmy! Zrobiłem gofry z jagodami. Twoje ulubione.
Pycha! Jejku, bardzo jej się podobało. Już wiem! Wiem, co zbudujemy dla Łatki. Konia na biegunach? Nie, coś większego i lepszego. Kolejkę górską? Tak! Łatka kocha przejażdżki na grzbiecie. Kolejka spodoba jej się jeszcze bardziej. Reniu, przymocujesz wsporniki do ziemi. Naróbmy hałasu! Tatku, przywieziesz szyny wywrotką. Zawsze gotowy! Ja położę je na miejscu za pomocą dźwigu, a Luna porządnie je przykręci do wsporników. Łapciastycznie! Dobra, brygado, mamy do zbudowania kolejkę. Bierzmy się do pracy!
A teraz pora na Straż Ekipę w Disney Junior.
Jedźmy tam! Raz, dwa! Kto opony mocne ma, kto pomocną poda dłoń. Kilkoro dzieci, kilka aut, ekipa, która lubi mknąć.